Recenzja filmu 21 Jump Street. Reżyseria Phil Lord i Chris Miller. Scenariusz Michael Bacall. W rolach głównych Channing Tatum, Jonah Hill, Ice Cube, Dave Franco. W czasach licealnych Schmidt i Jenko nie byli najlepszymi przyjaciółmi. Los miał dla nich jednak inne plany i po ukończeniu szkoły obydwaj postanowili wstąpić do Akademii Policyjnej.
You're good at this, huh?
Po ukończeniu szkolenia obaj zostali przydzieleni do specjalnej jednostki tytułowego 21 Jump Street. Ich pierwszym zadaniem będzie rozpracowanie tajnej szajki działającej w liceum, rozprowadzającej nowy narkotyk HFS. Phil Lord i Chris Miller postanowili reaktywować dawny serial, w którym karierę rozpoczynał Johnny Depp. Tym razem jednak postawiono na kompletnie absurdalne założenia i komediowy charakter.
You forgot to read him his Miranda rights. Do you even know Miranda rights?
Znajdziecie tu niemal wszystkie stereotypy pokazywane w kinie policyjnym ostatnich lat, ale niestety zbyt mocno wyolbrzymione, jak na przykład ciągle wrzeszczący i niezadowolony
Miranda obviously starts with, do you have the right to remain an attorney? Do you say you have the right to be an attorney?
You do have the right to be an attorney if you want to.
ciemnoskóry kapitan. Osobiście nie trawię Jonah Hilla.
We're reviving a canceled undercover program from the DA.
Podobał mi się jedynie w serii filmików promujących Call of Duty, w których wystąpił obok Sama Worthingtona.
Where do we report? Down on Jump Street, 21 Jump Street.
Momentami jest też również bardzo prostacko, a tego nie trawię w kinie. Wystarczająco dużo prostaków chodzi po ulicach. Właściwie jedynym plusem filmu Lorda i Millera jest dla mnie montaż tego dzieła, który momentami jest naprawdę bardzo oryginalny i znakomicie podkreśla wydarzenia, zwłaszcza w scenie pościgu na rowerach oraz pościgu na autostradzie. Nie wiem, jakim cudem ktoś stwierdził, że należy nakręcić kontynuację, ale taka decyzja już zapadła. Twórcy przygotowali dla Was jeszcze jedną niespodziankę, która niejako łączy serial z filmem kinowym, ale nie chcę Wam zbyt wiele zdradzać. Powiem tylko, że ten element również bardzo dobrze im wyszedł. Jak dla mnie za dużo tutaj bezpośrednich aluzji do penisów i wagin. Szczerze mówiąc, wolałbym bardziej wysublimowany humor, na przykład taki jak w serialu 2,5. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego i tak samo ten film nie otrzymuje dwóch gwiazdek, a tylko jedną.
Check your chest. Check your chest.
Jeśli lubicie jednak taki typ humoru, to nic nie stoi na przeszkodzie, abyście wybrali się do kina. Cała reszta jednak powinna poczekać, aż film trafi do telewizji, bo nie ma sensu ani iść do kina, ani kupować go, gdy trafi już na DVD bądź Blu-ray. A mogłem pójść na Prometeusza. A tak tylko zmarnowałem czas i pieniądze.
When did I get stabbed? That's awesome! Yeah! Why do you always jump across the car like that?
Because it looks cool. You try. You okay?
I think I crapped my pants.